Drugiego września uczniowie stalowowolskich szkół usłyszeli pierwszy dzwonek. Miejska inauguracja nowego roku szkolnego z udziałem zastępcy prezydenta miasta odbyła się w publicznej szkole podstawowej z oddziałami integracyjnymi numer siedem imienia Mikołaja Kopernika.
Ten nowy rok będzie dobry, bardzo dobry, szczęśliwy, spokojny. Tego na pewno wszystkim życzę. Natomiast dyrektorzy szkół, nauczyciele zadbali o to, żeby dzieci bezpiecznie czuły się w szkole, żeby miały wszystko to, co jest im w procesie edukacji potrzebne, żeby miały wsparcie zarówno nauczycieli, jak i nauczycieli specjalistów. O to zadbaliśmy.
Bardzo się cieszę, że będą uczniowie klas pierwszych w trzech klasach. Jedna to będzie klasa integracyjna, dwie ogólnodostępne. W naszej szkole także będą uczniowie, którzy będą w oddziale przedszkolnym.
Przed nauczycielami rok ciężkiej pracy. Przygotowani na to są w szczególności pedagodzy i psycholodzy szkolni.
Na pewno będzie dużym wyzwaniem zapewnienie bezpieczeństwa dzieciom i to jest taki bardzo wymóg w dzisiejszych czasach. E, oraz no, atmosfera, tak, stworzenie atmosfery jako psycholog takiego e, wsparcia, bezpieczeństwa, zaufania, aby dzieci chciały przychodzić, rozmawiać z na, ze mną.
Ja pełnię funkcję pedagoga specjalnego, wobec tego przede mną czekają takie zadania jak wspieranie głównie dzieci z niepełnosprawnościami, również ich rodziców, nauka o emocjach, wsparcie zdrowia psychicznego.
Uczniowie również gotowi do poszerzania wiedzy i zdobywania nowych umiejętności. Ten rok szkolny ciężki będzie dla zdających egzaminy w podstawówkach i szkołach średnich.
Ten rok szkolny będzie ciężki, ale myślę, że damy sobie radę. Będzie dużo nauki, dużo pracy. Trzeba po prostu się spiąć i wziąć do nauki.
Mam nadzieję, że dobrze, że jak najlepiej pójdzie, że oceny będą dobre i mam nadzieję, że będzie chociaż to świadectwo z paskiem.
We wszystkich placówkach oświatowych prowadzonych przez miasto nowy rok szkolny rozpoczęło trzynaście tysięcy trzysta dzieci i młodzieży.